Halo, witam, jestem Marcisław, jesteście wy, to jest Venetica. Ostatnio skończyliśmy przedostatni ark, tak mi się wydaje. Bo Wiktorowi nie zostało już chyba nikogo, no chyba że Doża jest też bossem. Tak czy inaczej pokonaliśmy... A właśnie. O, on zamiata pustynię. To nie jest do końca pustynia, ale nieważne. Nadal zabawne. Pokonaliśmy ostatnio tutejszego afrykańskiego Virgila.
Hello. You look puzzled. Perhaps I can help you on your quest.
Jest hop, który siedział w klatce i gadał w trakcie dialogów i nikt na to nie zwracał uwagi. To pomóż?
I would appreciate the help.
What do you want to know?
Tell me about the Night of the Blade.
When the Doge began to abuse his power, which was almost immediately after he was elected, brave people rose to stand against him. After all, Venice was always a city of the free, and the people were unwilling to surrender their liberties without a fight. Things went well, and the resistance grew stronger until the Doge found new allies. You know them. One by one, the resistance was picked off until there were only a tiny fraction remaining. One of them, a woman named Leora, tried to save what was left of the resistance by luring them into a trap. Victor had promised to spare them their lives if Leora would turn them in. But inevitably, he broke his promise. On the night of the blade, the resistance was slaughtered in a dark place below the city. And that was the bitter end of what was once a free and proud city.
My to w zasadzie już wiedzieliśmy, bo streścił nam w sumie informacje z poprzedniego rozdziału.
How did the princess become undead?
Victor selected his accomplices carefully. One to control politics and the citizens. That was the Doge. One to scare and threaten the merchant lords. That was Hector. One to silently remove anyone who might be a threat. That was the assassins. And one full with youthful energy to hunt down and kill any that might still stand. That was Chiamaka.
Do you know how to summon demons? <laughs> First, you need to protect yourself. You draw circles on the ground around you, and then light some candles.
Pierwszy raz jak słyszymy jej imię. Chyba.
A very difficult ritual to perform. Then you whisper an enchantment to protect yourself from harm. Normally what follows is the spell to call the demon. But Victor and his four allies didn't. They drew daggers, and they killed themselves while they were inside the protective circle. Do you understand what this means? Nobody had ever done such a stupid thing. But Victor knew what he was doing. After decades of study, he found a tiny gap in the cosmic rules and abused it. They were now dead, yet could not be touched by death. Undead. Death was not responsible for them anymore. No one was. At least, that's what they thought. That was before they found out about you.
Mhm.
Do you know the secret of the Black Grimoire?
I cannot tell you much about it for your own protection.
To nie jest nic ważnego. W sumie to są banały.
Anyone who knows the full story inevitably loses their wit.
Ale rekap się przyda.
<laughs> Do you see the tree of life? Its roots reach down into the twilight world. And below that is another world, a place that's called the Abyss. From the Abyss, the Black Grimoire rose and found its way into our world.
A myślałem, że Xibalba.
And as long as even a shadow of it remains in our world, we are in great danger. Demons from the other world can sense it, smell it. That is why Victor summoned them. You will have met them, and might even heard people call them lectors. For they were bred only for one purpose: to search for supernatural writings.
Farewell.
Black Grimoire. Black Grimoire. Ale go spławiła. Co mi przypomina, że w zasadzie mamy tylko jeden typ demona, czyli lektora. Hmm. No chyba że tych Spartoi jeszcze dodamy.
Cześć, Spartoi to jest y, grecki typ szkieleta. A rzymski chyba nie istnieje. I co, drzewo cały czas jest y, zdechłe. No ale przynajmniej teraz jest jasno. No i się ludzie pojawili. Nie żeby mi to cokolwiek dawało, idziemy stąd. Dla pewności. A, dostaliśmy broń z duszy, broń z duszy bossa, tak jak to bywa w Dark Souls. Oto włócznia i tarcza z Chiamaki. Ale na co taka jasna? Unpaid service. The captain gave me the ducats. I should return the money to Vanity. Or keep it. Doge's Palace. Auntie can weave the powder of night twilight into a dress. Muszę wrócić w góry? No w sumie to czemu by nie, skoro gra się kończy. To Chiamaka?
Bring it all to an end, sister. It is your destiny.
Okej. To jest wyjście? Jest. To tutaj było? Jeśli nie było, no to jest. O, bakabiasty cały czas są agresywne. Ciekawe. Okej. A, ja muszę patrzeć na tą mapę, bo przejścia niektóre są takie wąskie, że ich nie widać. Co to tu robi?
Jest niepodnaszalne.
I've been expecting you.
Tembo.
Can you take me back to Venice?
I can, and I will. Let's get on board the legendary Dark Ship.
Legendary Dark Ship. Open Sea.
You did not need my hand this time.
I feared I would miss another conversation with you.
You came so far, and yet you couldn't prevent Victor from getting his hands on the book.
He didn't take it. The book was destroyed. I burnt it myself.
But don't you see, that book couldn't be destroyed by the most ferocious fire on this earth. All you did was erase its physical form. The Black Grimoire has a soul, and that soul lives on in the Twilight World.
So all Victor needs to do now is reach into the Twilight World.
And seize the words from there. If he finds a way to order them and to perform the final ritual, his hunger and corruption will consume you all.
I'll just have to beat him to it.
You have done well so far. I will help you as much as I can.
Czasem nie wystarczyłoby, żeby on teraz tą księgę zabrał, bo on jest panem Twilight Worldu? Chyba? Z jednej strony lore i fabuła jest dość prosta, z drugiej strony trochę nie do końca.
I'll do whatever it takes to find peace for my soul.
No matter how things go from here, this will be the last time we meet. In this world, at least. I wouldn't be honest if I didn't say that I enjoyed our conversations.
Will you admit that you have feelings for me after all?
If I did, would it comfort you?
Może?
It would, Father.
You have earned my respect, that is all I shall say.
It's more than I'd ever expected from you.
There is no time to spare. You must enter the lair of evil and defeat the undead Archon. Be strong, my daughter.
Z jednej strony mamy sporo opcji dialogowych, które służą,
No offense meant, my dear Victor, but it is getting a bit uh, deserted in this palace, and we still haven't found out who she really is.
żeby charakteryzo- charakteryzować naszą Scarlett,
It doesn't matter anymore. The Black Grimoire.
co jest dobre.
It's been Burn it.
I guess we can kiss our eternal power goodbye then, my undead friend.
You really are more stupid than you look, aren't you? All the time I've spent searching for this book, but I never knew where to look.
Ha! You should search no more, my friend, for the book is gone for good.
You fool. Don't you see? The Black Grimoire cannot be destroyed. It's not from this world, so it can't die in this world either. The idiots burnt it, so now its spirit shines like a beacon in the Twilight world. And now that I know where to look, that book will be mine.
You want to take the book from the Twilight World?
Not exactly. It needs to be read from the Twilight world. A very painful process, and slow, but it can be done. Speaking of which, my Doge, I trust that you have received a proper education, including the power of reading the written word.
Of course I do.
Wstyd się przyznać, ale nie.
Why do you ask?
Wonderful. Most wonderful. It seems I was misguided. You're not entirely useless to me.
What did you mean by painful?
Zauważyliście w sumie, jaki wielki Wiktor ma rozpierdak na przedzie klaty? On sięga prawie do... No właśnie. Tak sobie jaja czasem robię z tej seksualizowaności postaci żeńskich w grze. To jest trochę zabawne, ale no... Idzie równo.
Do you wish to travel to Africa?
Nie.
No.
Ani do Afryki, ani do Brazylii, ani... Dlaczego jestem z tej... Jak teraz przejdę na drugą? Aha. Chyba młotkiem. Mhm. Szkoda, że młotek jest do niczego. O.
Hey, hey, hey! What's happening over there? Move it! Go and look!
Pale Heart. Znaczy, że mamy dość wysoki level, żeby zaczęły się spawnować? Tędy da się przejść. Nie, żeby mi to światło cokolwiek dawało. Da się, tylko to... A nawet nie chcę sprawdzać.
Co tu się stało? Soul Taker! Ty kurde. Mogę być czym innym. Nie, jest kompletnie odporny na włócznie. O szlak. Dotki? Ja mogę go zatruć. No nie, no muszę używać młota. A młot jest do dupy w tej grze. Like for real, nie da się kompletnie nim kombić, bo za wolno atakuje, żeby przeciwnika utrzymać w tej... w animacji dostawania po mordzie. Mm. Że oni tego nie zauważyli i cały czas dodawali kolejnych przeciwników, którzy są tylko młotkiem rozwalalni. Tam jak w Biedronce, jak w Biedronce nad ranem. Użyłem tego żartu już dawno w sumie temu. Zaraz się dowiemy, czy mam dość wysoki level. Albo nie, bo nie mam pojęcia, jak na tamtą stronę przejść, żeby się nie wkurzyć. Skorzystajmy z łódki. Wyjdźmy stąd jak najszybciej, bo ta lokacja nie jest zbyt dobrze zrobiona. Góry były całkiem spoko, bo były dość wąskie.
How can I help you?
I want to travel.
Where do you want to
Nie może mnie zabrać poza miasto. Może na plażę, ale to nie jest dość daleko. Ja bym chciał jeszcze do Kowala się dostać. Do Kowala i do jubilerki. Nie wiem, czy mam cokolwiek, żeby zrobić sobie lepszy Moonblade. Powinienem. Tylko gdzie był ten sklep? Po co ja w ogóle chcę iść do Kowala?
Co to jest za znaczek? A wiem, questowy. House, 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 garrison. Shop. Mogę sobie zaznaczyć. To nie jest nowa informacja, czemu się dziwię. Okej, to było chyba tutaj. Adventure Store. Stąd chyba podpierdyliłem zbroję. Mhm.
You are a filthy thief. I checked my stock after you left, so I know exactly what you stole. I won't trade with you until you've paid. Go see the judge.
Czy warto? Czy mogę w ogóle w tej grze dostać jeszcze lepszą broń?
I don't know.
Lepszą niż ten cholerny miecz, który na początku zdobywamy i lepszego w grze nie ma. Tu jest jeszcze jeden shop i to może być tam. Musi być tam, dużo ich mi nie zostało. Occult items. By the wall!
Welcome to my store of occult items. I'd like to see. I have a.
A nie, to było już kiedyś, tak? The Imperial Sword of Blood i Zamazar's Wrath of the East. Ring of Life. To zawsze to było? Flask of Faith. To jest Estus na manę. Dawaj mi to. Kurde. Weź cztery łopaty i w sumie bierz wszystko, co mam. Chcę ten pierścień dający życie. Teraz to mi się już nie przyda, ale... Chociaż w sumie skąd wiem?
Czy w grze jest w ogóle dość kasy, żeby to kupić? Ta, jest. Ej! Zamazar's Wrath of the East, a legendary weapon that collects mental energy. Imperial Sword of Blood leczy, a Zamazar przywraca manę. Inferior Bastard Sword. Dark Spear ma trzydzieści, Spike and Scale ma czterdzieści. No to mnie stać? Dawaj kurde mieczu. Chantori zadaje sześćdziesiąt obrażeń. sześćdziesiąt. Żadna inna broń się nawet nie zbliża. No Lion's Claw ma dziewięćdziesiąt dwa, ale tego się nie używa. Jak nie trzeba.
Welcome to...
Hmm.
About these roof beasts. Well, I don't know. Back in the old days, I used to climb the roofs to collect white ivy. But now it's all crowded by these horrible flying monsters. If you could destroy their nests, I'd be very grateful.
I have some pale hearts for you.
How many pale hearts do you have for me?
I have two pale hearts for you.
Wonderful. I need six more.
Aha.
See you later.
Czy może mi w ten sposób coś zrobić, czy to tak nie do końca? Wejdę do jej piwnicy, zobaczę, czy mogę coś zwędzić. Nie, mogę wyjść. Co? Co? To jest jakieś miejsce związane z Net of the Mask.
Ale nie mogę robić dla nich questów, bo nie należę do gildii? O co tu chodziło? Nieważne. Idziemy zrobić sobie pancerz. Znaczy, pancerzem to tego bym nie nazwał. Gdzie jest najbliższy? Tu gdzieś. Po co sobie to oznaczam? To jest linia prosta. Na brzeg i z brzegu w góry.
How can I help you?
I want to travel.
Where do you want?
Tutaj struga płynie. Nie mógłby mnie tutaj sprowadzić? Nie? To szkoda. Nie mam nadal pojęcia, gdzie mogę znaleźć pracowników do kopalni. Myślałem, że będzie jakiś budynek gildii górniczej czy coś. Z kupcami się będzie dało jakoś dogadać.
Hello, how
Na pewno gdzieś to jest.
Teach me fighting skills.
I can teach you combined attacks and
A, on nie może mi... No nie może mi pomóc ulepszyć skilli, które są za wysoko. Nauczyciele to też dość słabo wykorzystany pomysł. Jest fajna rzecz, jak mamy do nich dostęp. Tu są schody. W ogóle z tym oberżystą na górze nie da się już gadać. Próbowałem. Po coś się tutaj wra... A no tak, po łopatę. Nie da się z nim zagadać. Jak podejdziemy, to on powie hello, goodbye. Mogę przejść na drugą stronę, czy muszę przez środek? Przez środek.
Taka nostalgiczna podróż przez lokację, która wcześniej była miejscem oskryptowanego questa, więc teraz będzie pusta i nie będzie tutaj nic. <clears throat> Tu San Pascal. To nie wiem, czy tak się powinno to pisać, jeżeli chcemy po włos... Ej, to, tą wioskę tam lekko widać w oddali. Tędy się wraca. Czemu mnie obraca w nie tym kierunku? Zabierają mi mapę, jak wchodzimy do loka.
They're everywhere.
Who?
Those hooded monsters. They're heading for the mine. They were questioning everyone about a certain moonlight ore. Oh, they'll kill us all.
Co? Wiecie co, to jeżeli to w takim razie jest quest, to tutaj się na dzisiaj zatrzymamy i widzimy się w kolejnym odcinku, bo ten jest taki dość długi. Więc mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie like, jeżeli tak, i do zobaczenia w ostatnim arku. Akcie. Z Bogiem.